Hejka kochani, pokażę Wam, jak szybko i sprawnie obliczyć pierwiastek. Pierwiastek z 80 równa się. Liczba pod pierwiastkiem to jest 80. Rozkładamy ją na czynniki pierwsze. Co to znaczy? Dzielimy przez najmniejszą liczbę pierwszą. 80, wiadomo, da się podzielić na 2. To jest 40, dzielimy też na 2, to jest 20, dzielimy na 2. 10 dzielimy na 2, 5 dzielimy na 5, 1. Stopień pierwiastka drugi. Parujemy po dwie te same liczby, czyli 2, 2, 2, 2 i 5. I zapisujemy sobie w taki sposób 2 do potęgi drugiej razy 2 do potęgi drugiej razy 5. Rozłożyliśmy liczbę 80, równa się. Jeżeli to jest drugi stopień pierwiastka, w takim razie potęga nam się ze stopniem pierwiastka skraca i wyciągamy sobie dwójki przed pierwiastek, 2 razy 2 i pod pierwiastkiem zostaje piątka, równa się 4 pierwiastki z 5. Dzięki.